Dobry, dzień dobry. Witajcie kochani na moim kanale. Ja mam na imię Gosia. Zrobimy sobie dzisiaj, moi drodzy, czytanie, mm, i jaką informację chce przekazać dla Was Wszechświat. Zobaczymy sobie, jaką wiadomość macie otrzymać od Wszechświata. Oczywiście będzie to na chwilę, kiedy sobie odsłuchacie ten filmik. Dzisiaj będzie czytanie dla lwa, więc zobaczymy sobie, co tutaj ten wszechświat, wszechświat chce powiedzieć. Kochani, bierzcie ze sobą tylko to, co z Wami rezonuje, resztę odrzucajcie oczywiście. Jeśli będzie Wam się podobało, bardzo proszę o łapkę w górę i komentarze. Zaczniemy sobie, moi drodzy, od wyroczni. Zobaczymy, co, co nam chce powiedzieć wyrocznia. Ok. Dlaczego? Dlaczego? Hmm. Zaraz Wam przeczytam. Zaraz Wam przeczytam znaczenie, znaczenie tej karty. Hmm. Ale co? Nie chce nam się ukazać to, to znaczenie tej karty. Już Wam czytam. Motywy kierujące intencjami. Moc świadomości powodów. W zrozumieniu Twoich motywów jest teraz wielka moc. Wyrocznia prosi Cię, abyś jasno określił, dlaczego zadajesz to pytanie. Szukasz odpowiedzi, zachowujesz się w ten sposób i, co najważniejsze, dokonujesz wyboru. Znajomość własnych motywów jest kluczem do spełnienia. Kiedy masz jasność co do tego, to Twoja intencja będzie magnesem na cuda. Motywy określają naturę Twojego doświadczenia. Kiedy myślisz o czymś, czujesz to, a następnie działasz. Ten niewidzialny motyw jest pączkiem energii życiowej, który ożywia to i posiada potencjał do rozwoju. No proszę. Mhm. To jest fajne. Mhm. Kiedy myślisz o czymś, czujesz to, a następnie działasz. Super. Obyśmy się tym kierowali. Dobrze, zobaczymy, co nam, co nam pokażą karty. Moje drogie lewki. Widzicie? Okej. <clears throat> Mm. Ojej. Okej. Okej. Hmm. Moi drodzy, <clears throat> co ja tutaj widzę? Jeżeli chodzi o kwestie związkowe, o kwestie, o relacje, może być tak, że część z Was um, poznała, kochani, kogoś młodszego. Weszliście w ten romansik um, z nadzieją na um, fajny rozwój sytuacji. Ale niestety okazało się tak, że ta osoba Was bardzo mocno zraniła. Dlaczego? Bardzo mocno Was poturbowała. Czujecie rozczarowanie, bezsilność, poddajecie się, nie macie cierpliwości zupełnie do niczego, ponieważ ta osoba zrobiła to z pewną, z pewnym takim wyrachowaniem. Yy, ale, ale wy się pozbieracie, bo to rozczarowanie, w tej chwili jesteście przygnębieni, w tej chwili jesteście przybici, ale wy za chwilę wstaniecie na nogi, moi drodzy. Zadajecie sobie pytanie, dlaczego to się stało. No czasami tak jest w życiu, że mm, idziemy w coś, czym jesteśmy zafascynowani, a życie pokazuje swoje. Dla stałych relacji może być też tak, że któraś ze stron uwikłała się w romans i ten romans spowodował rozpad waszego związku. Mhm. To zaważyło na wszystkim i prysła bańka całkowicie. Któraś ze stron zostaje bardzo mocno zraniona. Żałuje tego, że albo weszła w ten romans, albo żałuje, żałuje tego, co się stało i dlaczego to się stało. Dlaczego partner wybrał kogoś innego. Mhm.
Ale kochani, spokojnie. Wy odnajdziecie w sobie równowagę. Musicie pobyć trochę sami ze sobą po tej sytuacji, <clears throat> bo był dom, była rodzina, a raptem zadziało się coś, co spowodowało, że to wszystko pękło. Czujecie się, na tą chwilę czujecie się tak. Przybici, rozczarowani, bezsilni. Ale kochani, spokojnie. Podniesiecie się z tego wszystkiego. Staniecie na nogi. Odnajdziecie tą równowagę. Jeżeli by miało się to tyczyć kwestii pracy, to widzę tutaj, widzę tutaj, moi drodzy, kogoś z waszej, w waszej firmie, która powoduje w was bardzo duży ból. Nie wiem, może w jakiś sposób wpływa na was, że wy, wy się czujecie tak. Um, już nie macie tej cierpliwości. Nie macie tej siły, żeby walczyć z tą osobą. Ona was terroryzuje. Zadajecie sobie pytanie, dlaczego. Pięknie się te karty zgrywają. Przepięknie. Zadajecie sobie, kochanie, kochani, pytanie, dlaczego. Dlaczego ona to robi? Nie możecie zrezygnować na tą chwilę z tej pracy, ponieważ y, macie rodzinę na utrzymaniu, tak? I dążycie do tej stabilizacji finansowej. Mhm. I przechodzicie do działania. I przechodzicie do działania, gdzie odnajdujecie w sobie równowagę na to, żeby pokonać tą sytuację. Może po prostu porozmawiacie z tą osobą i powiecie dosyć. Mhm. Dobrze, zobaczymy, co karty nam chcą powiedzieć jeszcze. Dołożymy sobie. <clears throat> Okej. Mhm. <coughs> O, przepraszam. Czeka Was jakaś nagroda ym, po tej całej trudnej dla Was sytuacji. Jakaś, jakieś zwycięstwo. Czyli tak jakbyście Wy, mimo tego, że bardzo trudne chwile przechodzicie, bo rozpadł się Wasz związek, Wasza relacja, ale to, kochani, Wam wyjdzie na dobre. To nie był człowiek, y, który na Was zasługiwał. Szykuje się coś innego, coś, ym, Coś, czego jesteście warci. Tak. Coś, kochani, czego jesteście warci. W przypadku kobiet jest to mężczyzna. Jest to doświadczony mężczyzna, znający swoją wartość, będzie, będzie zupełnie przeciwieństwem tego, którego miałyście dotychczas. To będzie zupełnie ktoś inny. Inteligentny, uczuciowy, wrażliwy. Mhm. W przypadku panów również, tylko w odwrotnej sytuacji. Będzie to kobieta, która y, y, będzie bardzo zmysłowa, tak? Będzie y, wrażliwa, inteligentna. Będzie to przeciwieństwo partnerki, którą mieliście dotychczas, tak? Teraz sytuacja boli, moi drodzy, ale yy, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. To tak miało być. Dobrze. No oczywiście, że tak. Tak miało być, żebyście wy mogli pójść w inną stronę, żebyście wy mogli z biegiem czasu poznać kogoś innego, kogoś, przy kim będziecie się czuć, mm, będziecie czuć spokój, komfort, będziecie szanowani, mm, będziecie czuć, że żyjecie, tak? To się właśnie zadziało po to. Bo jak wiemy, wszystko w życiu dzieje się po coś. Nic się nie dzieje po nic, tylko wszystko ma swój cel, swoje znaczenie. Jeżeli chodzi o kwestię y, pracy, to y, po wyjaśnieniu tej sytuacji z tą osobą, przez którą się czujecie tak, y, wyjaśnicie sobie tą sytuację i już wy będziecie trochę inaczej do tego podchodzić. Y, I poczujecie w sobie ten spokój po rozmowie z tą osobą. Bo na tą chwilę poczujecie ten spokój dlatego, że powiedzieliście to, co mieliście powiedzieć. Mhm. Dobrze. No tak. No tutaj są tylko, jest potwierdzenie tylko tej sytuacji zdrady lub, lub wy czujecie się przebici. Przybici z tego tytułu, że to wy zdradzacie, tak? Że to wy, przez was się ten związek rozpadł. Lub y, Wy czujecie się właśnie fatalnie, tak? Przez to, że partner, partnerka wybrała inną osobę i związek się rozpadł. Ale kochani, to już odchodzi. Ten stan cierpienia, stan mm, depresyjny, udręczania, przybicia, nie, mm, braku sił na cokolwiek już odchodzi, moi drodzy. Wy stajecie na nogi po tej sytuacji i odnajdujecie w sobie spokój. Zajmujecie się pracą. Pójdziecie w pracę, moi mili. Pójdziecie w pracę i ta praca będzie da-, wam dawała y, taki komfort psychiczny od całej tej sytuacji. I oczywiście profity finansowe. Mhm. Dobrze. Bo wy wiecie, czego chcecie. Y, jesteście bardzo inteligentnymi ludźmi, osobami. I ta, i, ten taki analityczny umysł, wasza intuicja was poprowadzi, kochani. Was poprowadzi. Będziecie odcinać od siebie rzeczy, yy, które nie będą wam sprzyjać. Bo to wszystko was nauczy teraz, że to wy również jesteście ważni. Nie tylko druga strona. Mhm. Tak, macie tą wiedzę i doświadczenie. Doświadczenie. Ym, kochani, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. I po tej całej ciężkich chwilach wy odbudujecie w sobie ten spokój. To, ym, to was nauczy tej cierpliwości, to was nauczy, kochani, y, że będziecie stawiać na, na siebie. Że to wy będziecie teraz ważni. Po tym wszystkim wyciągniecie z tego wnioski. Już nie pozwolicie na to, żeby takie coś miało miejsce w waszym życiu. Żebyście wy tak się czuli. Mhm. Bo będziecie dążyć do stabilizacji finansowej. Wy wiecie, czego chcecie. Skupicie się na pracy. I będziecie się piąć do góry w tej pracy. Mhm. Po tych ciężkich, ciężkich chwilach w relacjach skupicie się na pracy i będziecie się piąć do góry. Mm. Tak to, kochani, widzę. Także życzę Wam wszystkiego dobrego. To Wam chciał przekazać Wszechświat. Pięknie się, <clears throat> pięknie się zgrywają karty z kartą wyroczni. Pięknie. Kochani, wszystkiego dobrego i do usłyszenia.